Mężowie, żony polityków PiS, oni sami i znajomi królika znajdują zatrudnienie w instytucjach publicznych, spółkach Skarbu Państwa, agencjach rządowych, ministerstwach. To takie praktyki pani popiera? Teraz pytanie do pani Katarzyny Jóźwiak.
No nie, nie do końca popieram takie praktyki.
Dlaczego? Nie podoba się to pani, ale dlaczego się nie podoba?
Ja myślę, że tutaj Kasia jest osobą merytoryczną i to, co ma zawodowo wypracowane, no to ona wypracowała, nikt w prezencie jej nie dał żadnego stanowiska, ani spółki, ani jak to pani określa.
To jest pytanie słuchacza. A co pani sądzi o przepraszam, dlaczego według państwa warto wziąć udział w referendum? Dlaczego według pani warto wziąć udział w referendum?
Referendum jest najwyższą formą demokracji. Obywatele się wypowiadają, prawda?
To jeszcze zapytam panią Katarzynę Jóźwiak. Czy dobrze się stało, że program 500+ przemienił się w program 800+? Nie pytać dalej? Nie. To zapytam pana, czy dobrze się stało?
Zapytać beneficjentów.
No nie, ale też chodzi o to, że wie pan, ile to będzie kosztować? Tak circa about.